Siemanko ziomeczki, z tej strony Ospanno, witam wszystkich bardzo serdecznie na swoim kanale. Dzisiaj mamy kolejny odcinek waszych stuntów, które wysyłacie mi cały czas na mojego maila. Jeżeli chcecie znaleźć się na odcinku, koniecznie zajrzyjcie do opisu, w opisie jest mail, na którego możecie wysyłać swoje stunty. Ważne by było, żeby te stunty były w formacie MP4, żeby były podpisane waszym nickname'em i żebyście to wy wykonywali te triki, które wysyłacie, bo potem nie chcę szukać po YouTubie, że to są jakieś podróby z innych kanałów i są potem jakieś głupie problemy. Wiecie, o co chodzi. Dlatego zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie tej łapkę w górę, zostawcie subka z dzwoneczkiem, bo potem nie będziecie mieć powiadomień, jak tego nie zrobicie. Oczywiście też was zapraszam na swoje live'y codziennie na Facebooku. Na Facebooku mam Ospanno. No i co, kochani, będziemy przechodzić do pierwszego tutaj stanta. Tak jest, stunt. I pierwszym tutaj stuntem nadesłanym dzisiaj są stunty od Aimbota. Aimbot, dziękuję ślicznie, zobaczmy, co przygotowałeś dzisiaj na odcineczek. Siemka, to moje pierwsze stunty, liczę, że wam się spodoba. Pozdro Santus. Życzę miłego oglądania, poza Jaś, pozdro Jasiu, pozdro, pozdro, pozdro. Ale zostaw łapkę i suba dla Ospanno. No i to się szanuje, okej. Widzimy tutaj motorek. Byczek ciśnie. Oj. Okej. Jeb na kółeczka, ślicznie byku, ślicznie. Ciekawe, co teraz. Pewnie znowu jakieś salto i wyląduje tam na elektrowni, czy na dachu policji. Oj nie, o. Okej. A myślałem, że jeszcze wyląduje tak z powrotem do tego. Do tego, nie wiem, jak się to nazywa, jakieś doki, nie doki, kanały, o, kanały. Mamy to same salta, komplikacją od iBota. O, o, wyszło <laughs> na farcie. Jest wykrętówka. Super, byku. Co jeszcze? Będzie kolejne salto, kolejne salto, salto. To jest jakiś fanatyk aimbotowych salt. Może dlatego aimbot, bo robi perfekcyjne salto, co? Uwaga, i będzie salto, ale drugiego nie będzie. Co tu będzie? Będzie salto. Nice, byku. I kolejne salto do kolekcji. Juhu. I co teraz będzie? Będzie salto, salto, salto. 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 Uwaga, salto.
Uwaga, teraz będzie salto. Jeb, salto na koło. Uwaga, salto. Czemu się nie wywraca w ogóle, jak uderza bokiem? To zależy od jakiegoś skilla w GTA, czy co? O, mamy samolot. Nice. Będzie salto. <laughs> Ale nie, to akurat było spoko, bo się wybił z takiego małego czegoś. I to było mega ciężkie do zrobienia. Co mamy tutaj? Czekaj, czy to jest koniec? Bo tu chyba będzie salto. Uwaga. O, ej, to jest ładne, to jest fajne. Wow! Wow! Kurde, szkoda, że nie dokończyłeś stary tego trika. Fajne było. Uwaga. A ja myślę, że wpadniesz. Wow. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o aimbota. Aimbot, ślicznie dziękuję za nadesłanie fajnej komplikacji. Ja tak troszeczkę śmiałem się z tym saltem, ale oczywiście mega propsuję. Widać, że naprawdę robisz niektóre stunty na fajnym poziomie, bo skaczesz na jakieś budynki. Szkoda właśnie tam, że to jedno tak uciąłeś, bo mi się mega podobało. I mam jeszcze takiego challenge'a tutaj dla widzów. Dajcie znać, ile razy powiedziałem salto na nagraniu aimbota. Tobie ślicznie dziękuję i zmierzamy do kolejnego nagrania. I tego pana wam przedstawiać na swoim kanale nie muszę. W tej serii robi wielkie show, jak nie inny, tylko Antek. Witam ciebie, Antek. Widzę, że kolejny materiał został przez ciebie nasłany na mój kanał. Niezmiernie się cieszę i zaraz go zobaczymy. Antek, ostatnio pod odcinkiem doszło trochę niedoporozumienia, bo ja wcale nie chciałem cię wyzywać, żebyś robił jakiekolwiek salto, tylko zapytałem ciebie, stary, grzecznościowo, żebyś mi napisał w komentarzu, czy kiedykolwiek robiłeś ludzką flarę, bo tak się to nazywa z tego, co wyczytałem. Nie zmuszam nikogo do wykonywania takich trików, broń Boże, nie chcę, żeby wam się coś stało, ale fajnie by było, jakbyś po prostu dał mi odpowiedział mi na tamto pytanie. Jestem ciekaw, bo jesteś strasznie uzdolnionym chłopakiem. I w tym momencie zobaczymy, co tam czarujesz, bo dzisiaj dam ci challenge'a, coś, co będę chciał, żebyś wykonał. Więc lecimy, Antuś. Antuś się rozpędza. <laughs> No i klasa jak zawsze. Ile tam było obrotów? <laughs> Nice. Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba z 5 obrotów tam było. Wow. Nice, Antuś, super. What the heck? Czy ty właśnie zrobiłeś to, co ja widziałem?
Oh shit. Nice, byku. Patrz, jaki kot. Gościu zrobił salto. Nice. Jak ten gościu na niego patrzył tam. <laughs> Nice, Antek. Wow. No, to jest next level. To jest next level. Brakuje mi słów do opisania tego, co Antek pokazuje na swoich filmikach. Jest tutaj chyba gwiazdą naszej serii, że tak powiem, na chwilę obecną, bo naprawdę to, co robi ten młody człowiek na hulajnodze, przechodzi ludzkie pojęcie. Zapytałem o salto, dostałem salto, więc kurde, nie wiem, co mógłbym cię, stary, wyzwać. W takim razie, żeby to było coś mniej więcej na twoim poziomie i żeby to nie było też jakieś coś ryzykownego za bardzo. Widzę, że zrobiłeś takie obroty, stary, na hulajnodze, co tak jedziesz. Ja się doliczyłem 5, więc ja ci postawiam, stary, takiego challenge'a. Spróbuj na tej hulajnodze, gdy wyskakujesz, zakręcić ją tak 7 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeżeli to jest niemożliwe, to przepraszam, ale jeżeli to zrobisz, to jesteś mega kotem, stary. Czekam na nagranie albo na odpowiedź. A teraz przejdziemy do kolejnego stancika nadesłanego przez widza. Z tego, co ja tutaj dobrze pamiętam, są tutaj nadesłane dwa krótkie filmiki od Czarnego. Czarny już się znalazł jakiś czas temu na moim kanale. Dlatego, co mogę tutaj powiedzieć? Czarny, zobaczmy, co tym razem zmajstrowałeś. Z tego, co pamiętam, to chyba jeździłeś na BMX-ie. Co nie? Zobaczmy. Wow, hulajnoga, okej. Przepraszam, myślałem, że BMX. <laughs> Sztosik. Ale już tutaj właśnie to jest to, co mówiłem wcześniej, czyli czarny plus BMX. Więc pewnie coś sztosowego, fajnego, ciekawego tutaj wpadnie. Zobaczmy, co czarny zmajstrował. Pogłaskał koło. Nice. Lubisz koła? Złapał koło. I w drugą stronę go przekręcił. Aha! Aha, taki spryciora, prawie tego nie zauważyłem. Musiałem drugi raz oglądać. Co, Czarny? Ślicznie dziękuję. Bardzo, Czarny, bym cię prosił, żebyś zrobił mi jakąś komplikację, tak kilku trików, bo te pojedyncze, no nie opłaca mi się trochę tego tak oglądać pojedynczo, bo to po 9 sekund jest, więc bardzo bym cię prosił, że na przyszły filmik, Czarny, chciałbym zobaczyć jakieś 1,5 minuty nagrania. Co ty na to, stary? Myślę, że cię na to stać, dlatego wyzywam cię na 1,5-minutowe nagranie do mnie na maila. A tym kolejnym Etapem, sposobem. Przechodzimy do kolejnego etapu. No i teraz tak. Witam. Słuchaj, na samym wstępie to będzie głupie. Weź głęboki oddech. Pozdrawiamy Janakus. Powodzenia. Janakus, ty mi chyba ostatnio wysłałeś nagranie z tym krzesłem, więc nie wiem, czego mam się tutaj spodziewać. <laughs> Mam nadzieję, że to nie jest nic strasznego, stary. Dlatego zaufam ci i przejdziemy do tego właśnie twojego wyczynu. Let's go! Powiem tak, nie podobało mi się to. Ostatni raz coś takiego wrzucam tutaj na kanał i to będzie taką zapowiedzią dla wszystkich innych. Nigdy więcej nie wrzucę na kanał nagrań tego typu. Nie podoba mi się to. Bardzo bym prosił o niewysyłanie takich rzeczy. Coś ci się mogło stać, dlatego mówię z góry, niech to będzie przestrogą dla innych. Na swój kanał nie będę wrzucał takiego czegoś, jeżeli macie zamiar robić sobie aż takie głupoty, to na pewno nie będzie to u mnie pokazywane. Jest to pierwszy i ostatni raz, kiedy coś takiego zostało. A Jankus, następnym razem po prostu jakby dostanę od ciebie taką głupotę, to jej nie otworzę już na swoim kanale. W ogóle nie będę otwierał maili, dlatego żeby to była przestroga dla wszystkich. Dbajcie o swoje zdrowie, nie róbcie niczego głupiego tak, żeby tutaj się ktoś pośmiał, co mogłoby wam zaszkodzić. Tylko chciałbym, żeby tutaj osoby, które naprawdę coś trenują, coś ćwiczą, mają pasję i chcą się nią podzielić, wysłali ją do mnie. Ja chętnie zobaczę takie zajawki, a nie ludzką głupotę. Pozdrawiam. Jak chcecie robić głupotę, róbcie ją w GTA, to się wszyscy pośmiejemy. Wtedy mamy pewność, że ktoś był bezpieczny, a nie, że jest jak jest, że tutaj gościu skacze z okna. No bez przesady. A jakby się coś stało? I tutaj mam dość ciekawe nagranie, bo jest to nagranie od Xayo Inc. W ogóle <laughs> tytuł też był dziwny na mailu, dlatego chciałbym zobaczyć, co tutaj jest zgrane na tym nagraniu. <laughs> A, jakie gówno. Déjà vu. A, nick adekwatny do treści. Dobrze, ślicznie dziękuję, Xayo. Było super nagranie, stary. Poprawiłeś humor przed tym ostatnim nagraniem, co było, które mnie troszeczkę rozłościło, dlatego to by było dzisiaj na tyle. Jeżeli wam się, kochani, podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, koniecznie zostawcie subka z dzwoneczkiem, wysyłajcie swoje materiały na mojego maila i widzimy się już na kolejnym skoku, a w międzyczasie wpadajcie na mojego Facebooka, gdzie prowadzę regularne live'y z GTA, więc trzymajcie się, wbijajcie na moje live'iki i do następnego odcinka. Yo!